Czy twoje nogi są słabsze? Czy wstawanie z krzesła lub chodzenie wydaje się trudniejsze niż wcześniej? Być może nie zdajesz sobie sprawy z tego, że niektóre pokarmy, które spożywasz każdego dnia, mogą osłabiać twoje mięśnie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wraz z wiekiem nasze zdrowie wymaga większej uwagi, a czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak nasza dieta może wpływać na naszą siłę i mobilność. Zostań ze mną do końca, ponieważ pokażę ci, jak niewielkie zmiany w diecie mogą odmienić zdrowie twoich nóg i pomóc ci zachować niezależność na dłużej. Rozdział pierwszy. Pokarmy, które osłabiają mięśnie i wpływają na mobilność. Czy zauważyłeś, że z biegiem czasu drobne codzienne czynności, takie jak wchodzenie po schodach lub dłuższe spacery, stają się coraz trudniejsze? Uczucie zmęczenia. Osłabienie nóg czy trudności z utrzymaniem równowagi to nie tylko naturalny efekt wieku. Czy wiesz, że niektóre pokarmy, które spożywasz na co dzień, mogą przyczyniać się do tego uczucia osłabienia? Nie martw się, nie jesteś sam. Wiele starszych osób mierzy się z tą rzeczywistością, nie zdając sobie sprawy, że jedzenie może być ukrytym złoczyńcą. Niestety, niektóre z tych pokarmów są bezpośrednio związane z utratą siły mięśni, co może wpływać na niezależność i jakość życia. Zrozummy, w jaki sposób niektóre pokarmy przyspieszają ten proces i co można zrobić, aby odzyskać siłę i pewność siebie. Pierwszym pokarmem, którego należy unikać, są słodkie napoje, takie jak napoje bezalkoholowe, soki przemysłowe i napoje energetyczne. Mogą one powodować skoki poziomu cukru we krwi, które w dłuższej perspektywie uszkadzają mięśnie i nerwy, osłabiając nogi. Pokarmy te nie tylko zwiększają stan zapalny w organizmie, ale także wpływają na układ nerwowy, powodując drętwienie, mrowienie i osłabienie nóg. Aby przywrócić energię i siłę mięśni, wystarczy wprowadzić jedną prostą zmianę. Zastąpić te napoje zdrowymi alternatywami, takimi jak woda z cytryną lub niesłodzona herbata. Mały krok, który może mieć duży wpływ na zdrowie i wzmocnienie mięśni. Rozdział drugi. Szkodliwość przetworzonego mięsa i jak wyeliminować je z diety. Kolejnym cichym złoczyńcą, który może osłabiać twoje nogi, jest przetworzone mięso. Takie jak szynka, kiełbasy i konserwy mięsne. Chociaż żywność ta jest szybka i wygodna, zawiera dużo sodu i konserwantów, które zwiększają stan zapalny w organizmie. Nadmierne spożycie sodu może prowadzić do zatrzymywania płynów, powodując wzdęcia i uczucie ciężkich nóg, a także upośledzając przepływ krwi. Przewlekły stan zapalny wywołany przez te mięsa osłabia również włókna mięśniowe, czyniąc mięśnie bardziej podatnymi na zmęczenie i ból.
Sprawia to, że proste czynności, takie jak wstawanie z krzesła lub długie chodzenie, stają się codziennym wyzwaniem. Aby zwalczyć te skutki, wybierz zdrowsze i świeższe źródła białka, takie jak grillowana pierś z kurczaka, ryby lub jajka. Te alternatywy nie tylko pomagają wzmocnić mięśnie, ale także dostarczają energii potrzebnej do utrzymania mobilności i niezależności. Niewielkie zmiany w diecie mogą mieć znaczący wpływ na zdrowie mięśni, przywracając witalność i wytrzymałość. Rozdział 3. Niebezpieczeństwo rafinowanych węglowodanów i jak zastąpić je zdrowymi alternatywami. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektóre pokarmy, takie jak białe pieczywo, makarony i słodycze, mogą powodować uczucie zmęczenia i osłabienia nóg przez cały dzień? Rafinowane węglowodany, takie jak biały chleb, biały ryż i ciastka, są szybko trawione przez organizm i przekształcane w cukier, powodując gwałtowne skoki i spadki energii. Te skoki mogą wydawać się natychmiastową energią, ale wkrótce po nich następuje spadek energii, który powoduje uczucie wyczerpania i ciężkości nóg. Co więcej, węglowodany te zwiększają stan zapalny w organizmie, co przyczynia się do utraty siły mięśni, sprawiając, że proste czynności stają się jeszcze większym wyzwaniem. Aby twoje nogi były silne, a ciało pełne energii, zastąp rafinowane węglowodany zdrowszymi opcjami, takimi jak brązowy ryż, komosa ryżowa i pieczywo pełnoziarniste. Pokarmy te zawierają więcej błonnika, pomagają ustabilizować poziom cukru we krwi i zapewniają stabilniejsze uwalnianie energii bez gwałtownego spadku, który odczuwasz po spożyciu rafinowanej żywności. Zastępując rafinowane węglowodany pełnoziarnistymi alternatywami, zapewnisz swoim mięśniom wsparcie, którego potrzebują, aby pozostać silnymi i zdrowymi, pozwalając ci pozostać aktywnym i niezależnym. Czy zauważyłeś, że twoja dieta ma bezpośredni wpływ na siłę i energię twoich nóg? Zamiana rafinowanych węglowodanów na zdrowsze opcje może być ważnym krokiem w kierunku utrzymania silnych i pełnych energii nóg. Czy próbowałeś zastąpić białe pieczywo wersjami pełnoziarnistymi lub włączyć więcej komosy ryżowej do swojej diety? Podziel się swoimi doświadczeniami i wymieńmy się wskazówkami, jak poprawić swoją dietę, aby prowadzić bardziej aktywne i zdrowe życie. Rozdział 4. Przygnębiający wpływ alkoholu na siłę mięśni i jak go zmniejszyć. Kieliszek wina wieczorem lub piwo z beczki na koniec dnia mogą wydawać się nieszkodliwe, ale alkohol może być poważnym winowajcą, jeśli chodzi o osłabienie mięśni.
i pogorszenie mobilności. Alkohol bezpośrednio zakłóca regenerację mięśni, utrudniając proces ich budowy i naprawy, zwłaszcza po aktywności fizycznej. Dzieje się tak, ponieważ organizm przedkłada metabolizowanie alkoholu nad naprawę tkanki mięśniowej. Ponadto alkohol ma również działanie moczopędne, co oznacza, że odwadnia organizm i obniża poziom niezbędnych minerałów takich jak magnez i potas, które mają fundamentalne znaczenie dla funkcjonowania mięśni. Odwodnienie z kolei może prowadzić do skurczów mięśni, bólu i osłabienia. Aby poprawić siłę nóg i zdrowie mięśni, spróbuj ograniczyć spożycie alkoholu, wybierając zamiast tego nawodnienie wodą i niesłodzoną herbatą. Picie z umiarem i utrzymywanie odpowiedniego nawodnienia może być kluczem do zachowania zdrowia nóg i zapewnienia, że czujesz się silniejszy i bardziej stabilny, unikając ryzyka upadków i urazów. Rozdział 5. Wpływ smażonych potraw i co jeść zamiast nich, aby zachować zdrowie nóg. Jeśli uwielbiasz chrupiący, złocisty smak chipsów, smażonego kurczaka i innych smażonych potraw, wiedz, że mogą one szkodzić twoim nogom bardziej niż myślisz. Smażone potrawy zawierają tłuszcze trans i niezdrowe oleje, które zwiększają stan zapalny w organizmie. Ten przewlekły stan zapalny z czasem osłabia mięśnie, czyniąc je bardziej podatnymi na kontuzję, zmęczenie i sztywność. Co więcej, złe tłuszcze obecne w smażonych potrawach mogą zatykać tętnice, pogarszając krążenie krwi i utrudniając mięśniom otrzymywanie tlenu i niezbędnych składników odżywczych. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoje nogi są ciężkie lub skurczone po zjedzeniu smażonych potraw, jest to znak, że krążenie krwi może być zaburzone. Dobra wiadomość jest taka, że smażone potrawy można zastąpić zdrowszymi alternatywami. Spróbuj piec grillować lub gotować potrawy przy użyciu zdrowych olejów, takich jak oliwa z oliwek lub olej z awokado. Jeśli masz ochotę na coś chrupiącego, spróbuj upiec ziemniaki lub warzywa w paskach w piekarniku, używając odrobiny oliwy z oliwek. Te zamienniki nie tylko pomagają zmniejszyć stan zapalny, ale także zapewniają lepsze odżywianie mięśni, pomagając utrzymać silne i aktywne nogi. Rozdział 6. Wpływ słodzonych produktów mlecznych i jak dokonywać zdrowszych wyborów dla mięśni. Znasz ten smakowy jogurt lub kawałek przetworzonego sera, który zwykle jesz jako przekąskę. Mogą one być bardziej szkodliwe niż myślisz. Słodzone i przetworzone produkty mleczne zawierają dodatkowe cukry, tłuszcze nasycone i sód, składniki, które przyczyniają się do zwiększonego stanu zapalnego w organizmie i utrudniają regenerację i utrzymanie mięśni. Nadmierne spożycie cukru prowadzi do wahań poziomu glukozy we krwi, co może osłabiać mięśnie i zwiększać uczucie zmęczenia nóg. Ponadto przetworzone sery są bogate w sód i konserwanty, które wpływają na krążenie, powodując obrzęk nóg i mniej energii. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoje nogi są cięższe lub opuchnięte po spożyciu tych produktów mlecznych, jest to znak, że twoje ciało reaguje na te pokarmy. Zdrową alternatywą są jogurty naturalne lub greckie, bez dodatku cukru oraz bardziej naturalne sery takie jak twaróg lub ser kozi. Te pokarmy są nie tylko bardziej pożywne, ale także pomagają zmniejszyć stan zapalny, utrzymując nogi silniejsze i bardziej aktywne. Ponadto jeśli nie tolerujesz produktów mlecznych, opcje takie jak niesłodzone mleko migdałowe lub jogurt kokosowy mogą być zdrową alternatywą dla tradycyjnych produktów. Każda niewielka zmiana w diecie może być krokiem potrzebnym do odzyskania siły i energii w nogach, zapewniając, że będziesz nadal poruszać się z pewnością siebie. Rozdział 7. Niebezpieczeństwo nadmiaru sodu i jak utrzymać równowagę hydroelektrolityczną nóg. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak opuchnięte lub ciężkie mogą stać się twoje nogi po spożyciu takich produktów jak fast foody, zupy w tysiące puszkach i gotowe przyprawy? Nadmiar sodu jest jednym z głównych winowajców tych objawów. Chociaż sól jest niezbędnym składnikiem dla organizmu w niewielkich ilościach, nadmierne spożycie sodu może poważnie pogorszyć krążenie i funkcjonowanie mięśni. Sód powoduje zatrzymywanie wody w organizmie, co skutkuje zatrzymywaniem płynów, przez co nogi stają się opuchnięte, a mięśnie słabsze. Ponadto wzrost ciśnienia krwi spowodowany nadmiernym spożyciem sodu dodatkowo obciąża układ sercowo-naczyniowy, utrudniając mięśniom nóg prawidłowe krążenie. Z czasem może to skutkować skurczami, zmęczeniem mięśni, a nawet zwiększonym ryzykiem upadków. Aby zwalczyć ten problem, ważne jest, aby zmniejszyć spożycie żywności o wysokiej zawartości sodu, takiej jak przetworzona żywność i smażone potrawy, i zdecydować się na naturalne przyprawy, takie jak świeże zioła, czosnek i cebula, aby dodać smaku potrawom bez dodawania nadmiaru soli. Ponadto zwiększenie spożycia potasu znajdującego się w takich produktach jak banany, awokado i słodkie ziemniaki może pomóc zrównoważyć poziom sodu i utrzymać prawidłowe nawodnienie i funkcjonowanie mięśni. Utrzymując równowagę elektrolitową, promujesz nie tylko zdrowie swoich nóg, ale także mobilność i niezależność. Czy zdawałeś sobie sprawę z tego, jak zatrzymywanie płynów może sprawić, że twoje nogi będą ciężkie i opuchnięte, szczególnie po słonym posiłku?
Nadmiar sodu może być głównym złoczyńcą, utrudniając krążenie i osłabiając mięśnie. Dobrą wiadomością jest to, że można temu zaradzić za pomocą prostych zmian w diecie. Ograniczenie soli, wybieranie naturalnych przypraw i spożywanie większej ilości produktów bogatych w potas, takich jak banany i słodkie ziemniaki, może mieć duży wpływ na utrzymanie zdrowych nóg i silnych stawów. Spróbuj zastąpić przetworzoną żywność świeżymi opcjami i poczuj różnicę w swoim nastroju i samopoczuciu. Rozdział 8. Wpływ cukru i jak ograniczyć jego spożycie, aby uniknąć uszkodzenia mięśni. Rafinowany cukier jest jednym z największych złoczyńców, jeśli chodzi o utrzymanie zdrowia mięśni. Wiemy, że cukier może być nieodparty w ciastach, słodyczach i napojach bezalkoholowych, ale jest również jednym z głównych winowajców osłabienia mięśni w miarę upływu czasu. Cukier powoduje skoki i spadki poziomu glukozy we krwi, powodując przewlekły stan zapalny, który bezpośrednio wpływa na mięśnie, osłabiając je i utrudniając im regenerację po każdym wysiłku. Sprawia to, że nogi czują się słabsze, zwłaszcza gdy próbujesz wykonywać aktywność fizyczną lub nawet proste codzienne czynności. Z czasem wysokie spożycie cukru może również przyczynić się do rozwoju chorób takich jak cukrzyca typu 2, która jest ściśle związana z utratą masy mięśniowej. Jak więc zmniejszyć wpływ cukru na zdrowie nóg? Odpowiedź jest prosta: zastąpić żywność bogatą w rafinowany cukier zdrowszymi opcjami. Zamiast spożywać przetworzone słodycze lub napoje bezalkoholowe, spróbuj świeżych owoców, które są naturalnie słodkie i bogate w błonnik lub jogurtów bez cukru z naturalnymi owocami. Zmniejszenie ilości cukru w codziennej rutynie nie tylko pomaga kontrolować poziom glukozy we krwi, ale także utrzymuje nogi silne i zdolne do wspierania codziennych czynności, promując więcej energii i witalności. Rozdział 9. Wpływ żywności bogatej w tłuszcze trans i jak zastąpić ją zdrowszą żywnością. Żywność taka jak przemysłowe ciasta, margaryna, herbatniki i fast food jest bogata w tłuszcze trans. Substancje, które zostały powiązane z poważnymi problemami zdrowotnymi, w tym osłabieniem mięśni. Te sztuczne tłuszcze są stosowane w celu zwiększenia trwałości i tekstury żywności, ale w naszych ciałach mają niszczycielskie skutki. Zwiększają stan zapalny i zmniejszają zdolność organizmu do naprawy mięśni, co prowadzi do utraty siły w nogach i większych trudności w wykonywaniu codziennych zadań, takich jak chodzenie, wchodzenie po schodach, a nawet stanie przez długi czas. Ponadto tłuszcze trans negatywnie wpływają na krążenie krwi, utrudniając mięśniom nóg otrzymywanie tlenu i składników odżywczych, których potrzebują do prawidłowego funkcjonowania. Aby zwalczyć ten problem, konieczne jest zastąpienie tłuszczów trans zdrowymi tłuszczami, takimi jak te znajdujące się w awokado, nasionach oleistych, takich jak migdały i orzechy włoskie i oliwie z oliwek. Te pokarmy nie tylko pomagają zmniejszyć stan zapalny w organizmie, ale także promują zdrowie serca i poprawiają krążenie, co przyczynia się do utrzymania silnych i sprawnych nóg. Dokonując tych prostych zmian w diecie, pomożesz chronić swoje mięśnie, zapewniając nogom stabilność i energię do codziennych czynności. Rozdział 10. Wpływ zbyt dużej ilości kawy i jak ograniczyć jej spożycie, aby uniknąć zmęczenia mięśni. Kawa jest ulubionym napojem wielu osób, zapewniając natychmiastowe uczucie energii i czujności. Jednak w przypadku osób starszych nadmierne spożycie kawy może mieć niekorzystne skutki, zwłaszcza jeśli chodzi o zmęczenie mięśni i równowagę energetyczną. Kofeina, główny składnik kawy, może stymulować centralny układ nerwowy, ale powoduje również odwodnienie, działając jako środek moczopędny. Zmniejsza to ilość wody dostępnej dla mięśni, co może powodować skurcze nóg, osłabienie i brak energii. Ponadto zbyt duża ilość kawy może wpływać na wchłanianie wapnia i magnezu, minerałów niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania mięśni oraz uniknięcia bólu i zmęczenia. Aby uniknąć tych negatywnych skutków, ważne jest, aby ograniczyć spożycie kawy i pić więcej wody w ciągu dnia, aby pozostać nawodnionym. Warto również rozważyć zastąpienie części kawy zieloną herbatą lub herbatą ziołową, które również zapewniają energię bez moczopędnego działania kofeiny. Pomoże to utrzymać mięśnie nawodnione i bardziej sprężyste, pozwalając na łatwiejsze i chętniejsze poruszanie się. Teraz już wiesz, jak niewielkie zmiany w diecie mogą mieć duży wpływ na zdrowie twoich nóg i twoją witalność. Dbanie o siebie nigdy nie było ważniejsze, a dzięki właściwym wyborom możesz wzmocnić swoje mięśnie i poprawić jakość życia. Sekret zdrowego starzenia się tkwi w decyzjach, które podejmujemy każdego dnia. Na co więc czekasz? Zacznij stosować te wskazówki już teraz i poczuj różnicę. Chcę usłyszeć od ciebie, które z tych zmian zaczniesz wdrażać jako pierwsze. Skomentuj poniżej i podziel się swoim doświadczeniem. A jeśli podobał ci się ten materiał, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby uzyskać więcej cennych wskazówek. Wyruszmy razem w tę podróż wellness.